Wydaje mi się, że już e, później po prostu ręce opadną na dół i będzie typowa cepeliada.
Z nami Mateusz Don Diego Kubiszyn, można chyba powiedzieć śmiało przyjaciel, kumpel z sali treningowej Łukasza Różańskiego. Łukasza czeka już jutro. Wielka walka, walka życia o Mistrzostwo Świata z Alenem Babicem. Towarzyszyłeś mu w przygotowaniach, powiedz, jak to wszystko wyglądało tutaj na sali.
Cześć, witam Ciebie, witam wszystkich. A tak, w sumie to już można powiedzieć, że no może nie wieloletni, ale kilkuletni e, kumpel z sali. Dużo, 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 naprawdę. Myślę, już ponad sto rund zrobiliśmy razem sparingowych w ringu, więc e, mam wiele do powiedzenia, jeżeli chodzi o, e, o, o Łukasza. Znam jego mocne i słabe strony. Oczywiście nie będę ich zdradzać, nie? Ale, e, ale myślę, że, że to będzie bardzo ciekawy pojedynek właśnie z Alenem Babicem, bo mimo że jeden i drugi ma trochę inne warunki fizyczne, troszeczkę inny styl boksowania, to mają jedną wspólną cechę, że lubią kończyć walkę przed czasem i lubią się odpalać w ringu taki, taką dzikość swoją.
Mhm. Nie pytając to dokładnie o te mocne i słabe strony, jest coś takiego, czego być może ludzie w Łukaszu nie doceniają, nie dostrzegają, a ty wiesz to i możesz powiedzieć coś. Pierwsza myśl, która przychodzi o, do głowy, jeśli chodzi o Łukasza.
Myślę, że myślę, że największym atutem Łukasza zawsze będzie ta prawa ręka i, no i w sumie to prawą ręką zazwyczaj kończył swoje pojedynki.
Taka, taki atut jego.
Jest gościem takim nie do końca, mimo że jest bardzo ułożonym zawodnikiem, to nie do końca jest przewidywalny. Zawsze przez tą swoją właśnie, powiedzmy, nazwijmy to porywczość, nie? Że, że tak nagle ruszy, po prostu odpala wiatraki nieraz i, i, i to jest, to jest ciekawe, to jest nieprzewidywalne. Wiadomo, że przez to też się odsłania, ale jak trafi, no to, to zabija.
Mhm. No właśnie, jeden i drugi się w zasadzie odsłania, bo Alen Babic to też nie jest zawodnik, który się specjalnie patyczkuje w ringu.
Tak, to się zgadza. Babic, yy, tylko wiesz co, Alen jest taki, że on bardziej odpala się i ma taką fajną, powiedzmy, cechę tego brudnego boksu. Ja zwłaszcza może, że w Gromdzie jestem, nazwijmy to też e, takim brudaskiem troszkę, e, boksuję nieszablonowo i właśnie to samo ma Babic, że potrafi nieszablonowo boksować i fajnie skraca dystans, skakuje z tym lewym sierpowym, potrafi uderzać za rękawicę, no i dużo tych nasad uderza. Czystych oczywiście, <laughs> ale boks zawodowy się rządzi swoimi prawami i, i myślę, że może być niezłe spięcie, niezłe zwarcie. Tak na dobrą sprawę Babic leżał w walce z, z Adamem Balskim, chyba tam w pierwszej albo w drugiej rundzie już leżał, ale nie wydaje mi się, że to było, że to był taki klasyczny knockdown.
Tak, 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 tak.
Nie było widać, że mu się nogi kołyszą, coś. Po prostu może takie po prostu chwilowe zaćmienie było, ale przez to jest nadzieja, że, że jest po prostu do trafienia, jest nadzieja do tego, że jest do znokautowania.
Maciek Miszkin twierdzi nawet, że Alen Babic jest rozbity przez swój styl boksowania.
Każdy ma swoją jakąś tam teorię, jeżeli chodzi o to właśnie rozbicie ringowe, nierozbicie ringowe. Niektórzy po prostu lubią przyjmować, blokować ciosy czołem i, i, i dobrze się w tym czują. I nie, jakby nie przekłada się to na kolejne walki. A znowu też są tacy, którzy przyjęli w życiu parę ciosów i, i ta ich odporność na, na, na ciosy spadła. Wydaje mi się, że Babic nie jest na tyle rozbity, żeby, żeby po byle jakim tam ciosie po prostu polecieć, nie? Myślę, że to by musiał być soczysty, soczysty cios, żeby mógł Babicza powstrzymać, albo po prostu, żeby posłać go do spania.
Mhm. Zdradziłeś tutaj wcześniej, że podglądałeś treningi Babicza z, z Antonem Cilem Wilsonem, bo oni tutaj trenowali na sali. E, opowiedz, jak to wyglądało. Bo byłeś takim szpiegiem trochę.
Znaczy, nie nazwę tego, że byłem szpiegiem, a...
Ale to był taki bardziej techniczny boks niż ten, z którego znamy na co dzień Babicza?
Tak, znaczy oni, ja tylko chwilę widziałem, jak robią tarcze, jak tutaj Alen przyjechał właśnie zrobić sobie jakiś tam jeden z ostatnich treningów jeszcze i ja po prostu rozciągałem się po swoim treningu, jeszcze miałem właśnie trening z boksu na wózkach inwalidzkich i później poświęciłem sobie czas na, na swoje rozciąganie, jakieś tam rzeczy, więc widziałem, jak robią te tarcze, jak to jest fajnie poukładane. Widziałem, jaką fajną rozkminę ma trener, mimo że nie słyszałem tutaj za bardzo, co oni tam między sobą mówią, bo tam mówili sobie po cichu, ale widziałem to właśnie już na tych tarczach, już ta rozkminka, tu pyk, ułożenie ręki, już coś tam sobie oczywiście też podpatrzyłem, co mogę u siebie w treningach robić. Ale widać, że, że trener ma pojęcie i ustawia Alena inaczej niż do wcześniejszych walk. No i teraz pytanie, czy, czy udało mu się to zrobić, żeby ustawić Alena tak, żeby boksował z Łukaszem tak jak powinien, powiedzmy, według trenera, czy rzeczywiście znowu odpali się i pokaże dzika.
Mhm. No trener jest kozakiem, bo dwudziestu jeden mistrzów świata trenował, na pewno coś próbuje nauczyć, ale właśnie wierzysz w to, że pierwszy cios pójdzie, pierwsza muska i nagle wszystko się wyłączy i skończy się ten techniczny boks.
Tak mi się właśnie wydaje, że, że mm, to taki pierwszy, pierwszy mocny cios, nieważne z której strony, odpali właśnie jednego zawodnika, a jak już jeden odpali, to już drugi oczywiście pójdzie w to i, i, i będzie otwarta walka. No może nie tyle, że do pierwszego trafienia, ale wydaje mi się, że już później po prostu ręce opadną na dół i będzie typowa cepeliada. To będzie widowiskowe, o ile potrwa dłużej niż jedną rundę, bo ja my...
No właśnie, ile potrwa twoim zdaniem? Bo dzisiaj pytałem, był nawet typ druga runda.
Znaczy się, mam nadzieję, że... Powiem tak, jeżeli wyjdzie to poza pierwszą rundę, to myślę, że nie dojdzie do szóstej. Ale też śmiem twierdzić, że, że to się może skończyć w pierwszej rundzie.
Mhm. To a propos długości, e, znasz Łukasza z sali treningowej, jak u niego z kondycją, bo to jest jedna wielka niewiadoma. On raz tylko szóstkę boksował, ostatnio rzadko boksował i mało boksował. Jak wygląda z kondycją sprawa?
Mm, tak, Łukasz rzadko boksował i krótko boksował.
Bo ludzie nie wierzą, że on potrafi, nie wiem, powyżej czterech rund walczyć.
Potrafi, potrafi, potrafi. E, no może ja nie jestem jakiejś wysokiej klasy bokserem, ale no jak ja wchodziłem do ringu na zmianę z kumplem i przykładowo ja zrobiłem sześć rund, kumpel zrobił sześć rund z Łukaszem, to w sumie daje dwanaście oczywiście. I dociskaliśmy Łukasza i, i dawał z nami równe, równe sparingi. Oczywiście rozkładał sobie tą energię, żeby to miało ręce i nogi, wszystko. I daje radę, owszem, daje radę, ale to no zawsze jest ten element stresu, element emocji, który nam towarzyszy w walce. Wiadomo, my to robimy, nazwijmy to na co dzień, to jest dla nas chleb powszedni, ale no jednak wiesz, emocje, stres i, i waga samej walki no powodują to, że, że jednak chcemy troszeczkę bardziej niż zwykle. No i oczywiście może się to skończyć tym, że tlenu zabraknie. No, dla przykładu moja walka ostatnio z, z Crazy na tej freakowej federacji na High League'u, no to też, no, ja z reguły zawsze jakby charakteryzuję się tym, że ja jestem wydolnościowo mega przygotowany, a tutaj po prostu jak się śmieję, jak młody się zachowałem, chciałem za bardzo, w pierwszej rundzie się wyprułem, a później już było bardzo, bardzo słabo z mojej strony, więc no zawsze jest taki temat bardzo, bardzo obszerny, powiedzmy, do, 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 do rozmowy.
No stres też zawsze bardzo tnie kondycję. Powiedz, bo yy, byłeś przed przygotowaniem do Szpilki, teraz byłeś też przed tymi przygotowaniami. Wiadomo, że się skończyła walka ze Szpilką, ale pewnie wcześniej nie wiedzieliśmy tego, tak? Jesteś teraz większym optymistą, to jest trudniejsza walka, czy yy, łatwiejsza dla, dla Łukasza? Tak patrzysz przed walką sobie. Czy Babic jest trudniejszym rywalem, czy łatwiejszym?
Myślę, że to jest... Myślę, że sportowo to jest o wiele, łat... przepraszam, o wiele trudniejsza walka niż z Arturem, ale myślę, że łatwiejsza pod względem takim mentalnym, tak? Ponieważ tam też było budowanie tej walki, wiesz, jak to między Polakami często lubi zazgrzytać, tam też Artur tam coś powiedział, zaraz Łukasz odpowiadał i to takie powiedzmy troszeczkę, no nie powiem, że frikowe się robiło, ale było budowana ta atmosfera. A tutaj raczej nie ma budowania atmosfery, po prostu sama waga, e, sama waga walki już dużo znaczy i buduje tę, tą atmosferkę, ten stres, ale nie ma takiej jakby złej krwi, czysto sportowo, więc wydaje mi się, że mentalnie będzie to lepsza walka, łatwiejsza, żeby to zrobić, po prostu wejść i zrobić, ale fizycznie, sportowo to będzie o, o wiele trudniejszy przeciwnik. Choć wiadomo, no Artur też jest bardzo mocny, jest mańkutem, to też troszeczkę inaczej wpływa na zawodnika, ale no, no Babic, no moim zdaniem jest lepszym bokserem niż, niż Artur.
Mhm. To jako reprezentanta Gromdy zapytam się ciebie, widzisz, widziałbyś Babicza i Różańskiego w Gromdzie?
Czy to zupełnie jest inne?
Myślę, myślę, że Babic, tak, myślę, że Babic i, i Łukasz, e, gdyby podjęli kiedykolwiek taką szaloną decyzję i chcieliby wejść do Gromdy, no to kurczę, proste, żeby się nadawali, nie?
Bo sty-, stylowo chyba
Bo rzeczywiście takich ludzi tam nam potrzeba, takich bijoków, takich brudasków bokserskich i takich, którzy potrafią i, i mają czym uderzyć. I, i, i myślę, że to byłoby idealne, powiedzmy, aczkolwiek no też Gromda charakteryzuje się tym, że tam zupełnie inni ludzie wchodzą. Tam trzeba mieć lekko poprzestawiane w głowie. Nie mówię, nie mówię, że ja nie mam, <laughs> nie wyglądam, ale też lekko mam.
pierdolnięte.
Ale trzeba...
No i sprawy fizyczne takie jak typu ręce, no.
Właśnie o to chodzi. Gołe, gołe pięści i nawet jak Łuka- z Łukaszem rozmawiałem, jak wchodziłem do Gromdy, nie? Jak rozpoczynałem tą swoją przygodę, no to, to Łukasz sam mówi, no kurczę, no ja ręce obudowuję jak najbardziej, żeby tylko chronić pięści, a ty wchodzisz i pizgasz na gołe łapy, nie? No, no i właśnie tutaj...
Mayweather by się do Gromdy nie nadawał. No.
Tak, dokładnie. Mayweather by się nie nadawał, a, ale znowu Tyson by się idealnie tam nadawał, nie? Nie chciałbym wejść do, <laughs> do ringu razem z Tysonem, prawdziwym Mike'iem Tysonem, nie? <laughs>
Mateusz, tobie te sparingi z Łukaszem trochę pomogły pod kątem twojego finału w Gromdzie? Bo to już dwudziestego szóstego maja, tak?
Tak, owszem. Tak, za lekko ponad miesiąc mój finał w Gromdzie z Bartkiem Domalikiem i no zawsze sparingi z lepszym bokserem od siebie pomagają, tak? O wiele więcej można e, wyciągnąć, przede wszystkim jeżeli chodzi o obronę. E, tak samo też drugi sparring partner mój, któremu, który też będzie walczyć na tej gali, co Łukasz, Daniel Płonka, swój debiut zawodowy będzie zaliczać tutaj w boksie. E, I on też, warunki fizyczne podobne do mnie, do, do Bartka, więc...
Też tak gromdowo wyglądał.
Tak, tak, w ogóle on tam wprowadzał też zawodników do Gromdy, był w narożniku, więc no tak to wygląda, że, że mając takich dwóch zawodników, dwóch takich bijoków, no to jest dla mnie bardzo dużo. No gorzej teraz będzie po, po tym weekendzie, bo ani Łukasz, ani Daniel prawdopodobnie już nie będą przez jakiś czas na sali, ale spokojnie, ja sobie poradzę. No jak trzeba będzie, to się też ściągnie jakichś tam zawodników i, i będzie okej. Wiadomo, ja też planuję jakieś tam wyjazdy jeszcze na sparingi, żeby to wszystko poogarniać. Mówiąc w skrócie, jestem gotowy.
Powodzenia, Mateusz, w twoim finale. No i czekamy jutro przede wszystkim też na, na zwycięską walkę Łukasza.
Dokładnie tak. Czekamy na dobry pojedynek.
Dzięki.
Siemano.